I elo, elo, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy grali w Fortnite'a. Tak, ja w Fortnite po kilku miesiącach, znaczy po dłuższym okresie przerwy. No, coś naprawdę dziwnego, naprawdę, co się stało, że ja w to gram, nie wiem. I co? Ja dziękuję wam za wszystkie łapy, dziękuję za wyświetlenia, dziękuję za suby, dziękuję za wbicie tysiąca followów na I G, tak, mamy już tysiąc. I teraz lecimy po więcej, więc co, ja nie przedłużam, zapraszam do oglądania i zaraz przechodzimy do gierek. Możecie obstawiać, ile gierek wygram na te trzy, co będę grał. Będą trzy gierki, zobaczymy, ile z nich wygram, więc ja nie przedłużam, trzymajcie się i piona. O wow, jesteśmy już w gierce, czekamy na bus. Nie wiem, tu się tyle pozmieniało. Tu się tyle pozmieniało. Przecież jak ja grałem kiedyś, to to było normalnie. A, ja pamiętam stare czasy trzeciego sezonu, czwartego sezonu, piątego sezonu. To, co było kiedyś, to jest kompletnie inne, co jest teraz. O, jakieś samoloty. Jakieś samoloty, nie samoloty, nie wiem, co tu się dzieje. Dobra. Lecę na, na, na... Ty, gdzie jest farma? Lecę tutaj. Oczywiście, jak chcecie więcej odcinków z Fortnite'a, jak chcecie, żebym z kimś nagrywał odcinek z Fortnite'a, to oczywiście sub, łapa, dzwonek, komentarz. I piszcie mi, z kim byście w ogóle chcieli takie odcinki z Fortnite'a, bo ja naprawdę mogę nagrywać. Mogę robić jakieś challenge, mogę robić, e, nie wiem, e, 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 jakieś różne mm, wyzwania, naprawdę. Challenge i wyzwanie to to samo, tak wiem. Na przykład wy mi będziecie pisać wyzwanie, zrób dwa sloty gierkę, no to ja to robię, mam tylko dwa sloty w ekwipunku. Czyli na przykład pistolet plus pompa, albo zrób jeden slot w ekwipunku, no to ja to robię. Mamy chłopa na domku, a ja mam aby pompę. Nie jestem jakimś prosem Fortnite'a, od razu mówię. S. Łe! Rzuciłem sobie granata. A.
Jestem martwy. Jestem martwy, nie. Nie, nie, kurczę. Dobra, dajemy gotowość. Dajemy gotowość. Coś szczerze, ten odcinek może być mega krótki. Ja już nie lecę na słone strzechy. Ja już nie lecę tutaj na słone strzechy, bo to się źle skończyło teraz. Ajajaj. Jak chcecie, to piszcie swoje niki w komentarzach i po prostu was dodam do znajomych. Ja nie będę robił jak większość ludzi za donaty, że dodaję. Ja po prostu was dodam tak o. Zaczynamy drugą gierę. Pierwszej giery nie udało się wygrać. Chyba polecę teraz na Starka. Chyba polecę teraz na Starka, czaty. Albo nie, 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 nie. Mm, idę na żywopłoty. A mam pytanie do was, czekacie na ten event cały z Galactusem, bo u mnie na odcinku w piątek będzie. Znaczy pierwszego grudnia. Od razu po tym samym evencie wrzucam odcinek z niego. Więc możecie wyczekiwać. Możecie wyczekiwać, bo on będzie, ja wam go wrzucę. Będziecie mogli sobie obejrzeć, jak ktoś nie zdąży. Jak ktoś nie zdąży na ten event z Galactusem taki normalny o dwudziestej drugiej, no to u mnie na kanale będzie powtórka. Więc będę, zapraszam serdecznie. Lecimy na... Albo nie, ja chcę... Po... Nie. Lecę na zielony żywopłot. Zobaczę, co tam jest. A, a, a. A nie, bo to są potne piaski, tam jest żywopłot. Dobra, jazda. Jazda z nimi. Druga giera może teraz będzie trochę dłuższa niż tak jak ostatnio. Trzy minuty. Ale powiem wam, że wcześniej troszkę pogra lotnia M C G. Pod koniec odcinka, już jak będzie trzecia giera, to pokażę wam mój ekwipunek, czyli zobaczycie, co mam w szafce, jakie mam rzeczy, jakie mam kilofy, jakie mam lotnie, jakie mam skórki. Czy jest fajny ten ekwipunek, czy jest średni. Sami to ocencie. Dobra, lecę na ten domek. Tu skrzynki nie ma, więc trzeba na dachu wylądować. Dobra, mamy pompę, Sasito. O, kolejna ciekawa rzecz. Pam, pam, pam.
Mamy pistolet i mamy pompę. Ekwipunek normalnie marzenie. Bo mamy wędkę. Nie wiem po co. Nie wiem po co mi ta wędka. O, ho, ho. To mi się przyda. To mi się mega przyda. Mamy troszkę kewa, mamy troszkę życia. Ty, hu, ale tu się pozmienia. O! To są te śmieszne bomby, które wywalają w kosmos. Paliwo? Nie wiem po co. Przeszukaj pojemniki z amunicją, a to jeszcze jeden musimy przeszukać. Ja na pewno nie będę grał jeden na jeden z kimś, bo ja przegram. O, małe potki. Ja jestem tak słaby w Fortnite'a. Więc ja bym naprawdę przegrał jeden na jeden, chyba że kto... O, emeczka! O, i mamy fontanę. Jep, jep. Dobra, szukamy ludzi. Ale takich na naszym poziomie, żeby też nie umieli się budować. Bo jak ja tu widzę, jak mi chłop robi jakieś dziewięćdziesiątki, trzysta sześćdziesiątki, to... No normalnie rzuca wam powiem. Ja nie umiem. Totalnie. Totalnie, kompletnie. To jest nie moja bajka. O, Krasnol. Napisz w komentarzu Krasnal, a przypnę ci serduszko. Ej, tu ktoś był. Chyba że te drzwi były otwarte. Nie, no tu ktoś był. Dobra, ja pakuję walizę stąd. Ja stąd pakuję walizę. Przecież ja nie będę tutaj czekał, aż mnie ktoś... Nie strzelajcie do mnie, proszę. Ja mam immunitet. Ja mam immunitet, proszę do mnie nie strzelać. O, tam jest wyrwa. A może będziemy w krzakach kampić? Ale nie, bo to taki pussy game. Nie będę tutaj kampił w krzaku.
A ludzi w ogóle nie ma. Mi tam pasuje. Nie muszę tutaj pokazywać swoich spoconych skilli, jaki to ja nie jestem tutaj spocenie, zobaczcie. Triple normalnie tako robiony. <laughs> Podłoga, ściana, rampa. Widzicie? To jest to. A tak ogólnie to muszę sobie ten mm, guziki przebindować chyba na C V, C V B. Po prostu tu mam kciuk przy tym i by mi się łatwiej budowało. O, fontanna, emeczka, nic tu nie jest przyda. O, skrzynka. Ja bym chciał snajpę dostać. O! Ktoś jest. O, lepsza skrzynka. O, co to? To wezmę. Co to jest? Karabin szturmowy z lunetą. Ile to ma damage'a? trzydzieści sześć. A wezmę to. Zobaczymy co. O, hak. Znaczy harpun w sumie. Ej, no to w ogóle ludzi nie ma. Myślałem, że to ktoś się buduje, a to moje. Ej, no kurczę. Dobra, idę do środka strefy. Może tam ktoś będzie. Idę na puszczę. Tak, o, szesnasty poziom. szesnasty poziom, kartet, karnet nie kupiony, bo mi się nie opłacało. Ocalenie jest. O, jesteśmy w top dwadzieścia pięć. Jesteśmy w top dwadzieścia pięć, więc pokczam totalny. O, ktoś jest. Ktoś tam się zbudował. Idziemy po niego. Robimy mu dojazd. Panie kolego. A, to był tylko fake, dobra. Nieważne. Mój błąd. O, ale to jest fajna trawa. O, lepsza pompa. Eee, to jest coś świecąc. Tu ktoś strzelał do mnie. <gasps> Mamy złotą monetę. Ale że pokczamp?
Ktoś jedzie. Ktoś tu jest. Ale że elo. Ale że elo, byczku. Elo, elo, elo. Jak ja robię wina normalnie. No to jest chyba ten, Wolverine. Kici, kici. Wolverine. <gasps> Ktoś tu jest. Łe, ona się umie budować. Mi? Przepraszam, ja nie chciałem. Nie strzelaj. Nie strzelaj, ja nie chciałem. Ja twój fan. Nie rób mi tego. Koleżanko. Ej, ona dostaje. Ona dostaje po kasku. Ła, ja też dostałem. Dobra, odpuszczę jej. Nie odpuszczę jej, niech ma. Niech zna łaskę pana. Chociaż? No dobra, będę miły. Bo i tak tam nie ma strefy, nie muszę tam podchodzić. Więc ja sobie mogę uciec, znaczy wycofać się. Bo uciekają tylko słabi. O, mamy nowy poziom. Zbierz drewno w piszczącej puszczy. Dobra, mi dwa razy powtarzać nie trzeba. Mi dwa razy nie trzeba powtarzać, bawię się w drwala teraz. O, kto to? Łe! Łe! Kto to? Kolego! Zostaw! Zostaw! Ła! Zostaw, ja nie chciałem! Nie rusz! Nie rusz! O.
Mówiłem. O, on wstaje! Zostaw mnie! Ma. Zabij go! Zabij go, ale nie mnie! Nie mnie! No kurczę! Kolego! Oj. O. Ła! Ła. Disgral. Weźcie. Które miejsce? Dziewiąte. <gasps> Jestem pokczampem. Dobra, lecimy z ostatnią gierą. Ile odcinek już trwa? Odcinek trwa piętnaście minut. Dobra. A co to jest jakiś srebrny człowiek? Co on ma na ręku? Ja wiem, że aż do tego Wolverina nie podchodzę, on jest nieśmiertelny. Lecimy teraz na Starka. Lecimy na Starka, zobaczymy jak to wyjdzie. Bo mamy jedno życie. Więc jak ktoś chce grać, pisze swój nick w komentarzu. Ja go dodaję do znajomych. Mój nick to jest off, E Q i Poise. Tutaj widzicie. I co? Jak będą jakieś gry z widzami, to na pewno was wezmę. Na pewno będę chciał jakiś nagrać odcinek właśnie tak z wami, żeby mm, zrobić jakąś gierę, taką właśnie challenge. Na przykład tylko pierwsza broń. O, to startuje. Ty, ten Jumbo Jet startuje. Czy jak to tam się zwało? Dobra, lecimy na Starka, ja się teraz nie bawię tutaj, że uciekam jak najdalej. Albo polecę tam, gdzie ten samolot. A nie, bo on gdzieś daleko leci. Chociaż jeden tutaj leci, a drugi? Nie, też wolę lecieć na Starka. Tak, o, lecimy. Czy będzie lepsze miejsce niż dziewiąte? Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Ja nie umiem grać w tą grę tak spoco, jak taki spoceniec taki typowy, taki, że tu lata, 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 nie wiesz co się dzieje. Ja umiem strzelać. Gorzej z budowaniem, ale strzelać umiem. Zabrała mi miejsce! Trzeba uciekać, ewakuować się. Zabrali mi miejsce.
Ej, bo tu nie ma bro... O, jest M K, mamy M K, mamy M K, czaty. Mam M K. O, tam jest typek. Tam jest chłopek. Essa. <clears throat> Tu ktoś jest. Mm. A nie. Tu ktoś jest? Jest ktoś. Ojej. Ale ja jestem prosem w tą grę. Dobra, to damy tak, weźmiemy to i weźmiemy granaty. Ale jestem prosem. A, bo to jeszcze itemy były z typa. Mam trzy kile. O! Rewolwer. Zobaczę co to. Łe. Przejmujemy H G. Łe. Iron Man. Nie strzelaj do mnie. O. Ty dostał. Ła, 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 ła. No.
I się skończyła nasza akcja, dobra. Mm. Wracamy do szafki. Nie udało się wygrać. No, druga giera była bardzo bliska, ale przykozaczyliśmy troszkę. O, to dostałem. No odbierz. Chcieliśmy troszkę przykozaczyć. No i nie pykła, więc moja szafka prezentuje się w następujący sposób. To są moje skiny, które posiadam. Troszkę ich jest. O, Nurek Jonesy. A mam styl jego? Nie mam. Ja to jeszcze muszę misję porobić. To są moje skiny wszystkie, które mam. Tu są plecaki. O! Sitowie. Nawet nie wiedziałem, że mam. To są moje plecaki. Tu są moje zbieraki, kilofy. Mamy marshmallow. Mamy jakiś topór bananowy. Tu są lotnie Quinjet. To jest mega kozak lotnia Soku Millennium. To są wszystkie lotnie, które mam. No i spadanie. Troszkę tego jest, mamy tą fajną e, emotkę spadania znaki, więc co, ja dziękuję za oglądanie, piszcie propozycje na odcinki w e, komentarzach, trzymajcie się i piona!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.